Siema wszystkim w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic 2 Złote Wrota i znajdujemy się w obozie orków. Powiedzieliśmy już Ancili, co mieliśmy powiedzieć na temat ataku i teraz możemy już wejść do właśnie owej świątyni i mamy coś według Wareka dostać od pewnego szamana.
A ty dokąd, Mora?
Chcę wejść do waszej świątyni.
Tylko szamani i najwyżsi wojownicy mogą do niej wejść.
A co się stanie, jeśli spróbuję wejść?
<laughs> Jeśli chcesz próbować, próbuj do woli. Powodzenia.
Miałem pozwolenie. O. Dzień dobry. <laughs> Dobra, widzę, że się tutaj wystroiliście ładnie w tej świątyni. O kurde, teraz gdzie ja mam iść? O, w mordę. Ja pierniczę, jak tu kolorowo. Myślę, że wasz dekorator wnętrz trochę przesadził z różowym, ale to tylko ja. Okej, miałem tutaj porozmawiać z jakąś meduzą, <laughs> kurde. Nie wiem, coś takiego. Szamana Matezuma. Szaman Matezuma.
Hej!
Niech duch przodków będzie z tobą.
Aha. Szaman Matezuma. Gdzie jest szaman? Sztuka walki. O. To jest sztuka walki. Książka opisująca sztukę walki broniami jednoręcznymi. A. Aha. Okej. Dzięki. Fajnie, przyda się. Mikstura? Masz coś fajnego? Nie. Tylko ci się świeci po prostu. Mogę otworzyć wasz kufer, nie obrazicie się, panowie. Znaczy, panie, szaman. Miałem się zachowywać według Wareka godnie tutaj, z należytym szacunkiem, także myślę, że szacunkiem wobec tego miejsca będzie po prostu to miejsce okraść. To jest całkiem niezła forma okazywania szacunku, <laughs> ale orkom to nie przeszkadza z tego co widzę. Matezuma, cześć. Miałem z tobą pogadać.
Nie potrafię tego przeczytać.
No co ty gadasz, przecież to proste.
To przepis na pizzę, bezimienny frajerze. Nie rozumiesz takich prostych zdań? Daj spokój.
Nie potrafię tego przeczytać.
To przepis jest znowu na ciasto. Na murzynka chyba. Ja nie wiem, bezimienny, ty jakiś niedouczony jesteś, naprawdę. Pierścień oświecenia. Kurde, jakie tutaj pierścienie mają. Matezuma, cześć, miałem z porozmawiać.
Miałem przyjść do ciebie.
Tak, mam coś, co pomoże ci w nadchodzącej bitwie.
Co to takiego?
Pergamin, dzięki któremu nauczysz się sztuki regeneracji. Sztuki regeneracji życia. Dzięki niej twoja energia życiowa będzie się samoistnie odnawiała. Oczywiście nie oznacza to nieśmiertelności, ale znacznie zwiększa szanse na przeżycie. A to z pewnością się przyda w nadchodzącej bitwie.
A czy ty, najwyższy szamanie, weźmiesz udział w bitwie?
Nie, Mora. Walkę pozostawiam wojownikom.
Tak jesteś pewien zwycięstwa?
Nie jestem pewien, ale mocno w to wierzę. Poza tym, gdyby działo się coś niepokojącego, my, szamani, zainterweniujemy. A teraz odpocznij przed walką, Mora, i skorzystaj z pergaminu.
Nie omieszkam tego uczynić.
Ha! Frajer będzie siedział, gdy inni walczą. Czemu na niego coś przeszło? A nie na mnie? Pergamin regeneracji życia, ale to jest regeneracja życia na cały czas, czy tylko na okres bitwy? A, fajnie byłoby na cały czas, ale... Okej, to ja może pójdę jeszcze tutaj i spróbuję was pookradać bardziej niż to zrobiłem <laughs> wcześniej. O panie! Co to za dyskoteki tu robicie w tym normalnie świątyni? Ja pierniczę, niby orkowie, niby szamani, ale impreza pełną gębą. Taka trochę smętna, bo bym powiedział. Alkoholu brakuje, widać niektórym, ale ja się nie wtrącam, no to orkowa impreza. Kamienna tablica, menzurka, runa. Okej. Macie jeszcze jedną taką książkę, która mnie nauczy walki bronią. Ha, chyba nie macie. A, to już jest koniec. No dobra. No to w takim razie wychodzimy. Co to tutaj leży? Zwój? Zwój. Halo, halo, to jest zwój? Gdzie jest zwój? Tutaj, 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 tu. Gejzer. Aha. O, jeszcze miksturka. No to co, słuchajcie.
No to co? No to chyba będzie czas za niedługo na wielką, potężną bitwę. Tylko co ja mam zrobić? Mam się przespać, czy... Chyba przespać się, skoro miała być bitwa o północy. No to wypadałoby się przespać do północy. Czekajcie, zrobimy save'a na 103. Zobaczmy ten pergamin. Nauka regeneracja życia. Aha, dobra. Fajnie.
Nie, ale on oczywiście.
<laughs> Spoczywaj do północy. Czy to dzisiaj? Czy dzisiaj się będziemy napierdalać, czy dopiero jutro?
Mieć żart, nie mój problem.
Halo? Czy zaspałem?
Inaczej bym się do tego zabrał.
Aha, chyba wstałem za wcześnie. Okej.
To tylko plotki.
Idziemy spać dalej. Do północy. Czy to już teraz? A powinno być teraz, nie?
Oczywiście prawda.
Chyba że tym razem zaspałem. What the fuck? Jutro wieczorem mam być gotowy na bitwę i stawić się przed namiotem wodza.
Nic mnie już nie dziwi.
Wieczorem?
Naprawdę w to wierzysz?
Właśnie przespałem 3 dni, czyli teoretycznie powinienem już zaspać 2 dni na tą walkę.
Nie.
Ale widać, jest idealnie.
Nadchodzi czas bitwy. Wojownicy już zajmują swoje pozycje. Wszyscy są gotowi do walki.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Ty też jesteś gotowy, Mora?
Oczywiście.
Doskonale.
Naprawdę w to wierzysz?
Zaraz przeniesiemy się na małe wzniesienie, żeby lepiej obserwować teren przed obozem.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Let's do this.
Zaczekamy tu, aż zjawią się piraci. Jesteś pewien, że uderzą właśnie dziś?
Tak, Hannibal, Ancilla i reszta aż palą się do walki.
Powinni 2 dni temu, ale ja nic nie mówię.
Bardzo dobrze. Nadzieją się na naszych wojowników.
Okej. Dobrze, że to nie dzieje się w prawdziwym życiu, bo bym przespał 2 dni wielką walkę, ale to co tam ja wiem.
Zdaje się, że już są. Słyszę, jak Hannibal wydaje ostatnie rozkazy. A więc... Czas na bitwę! Gdy piraci ruszą, użyj rogu, by wezwać paladynów.
Jakiego rogu?
Lepiej było tu nie przychodzić.
Czemu jestem w środku? Ja pierdolę. I to jest ta regeneracja życia, ten jeden róg. Chcę zauważyć pewien fakt, że to było kurwa lekko nie fair. Ale to tylko ja. <laughs> Nie wiem, co się właśnie odjebało, ale dostałem w pierdol.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Okej, następny wieczór w takim razie. Nie byłem, powiedzmy, mentalnie przygotowany na to, że gra mnie zrespi w środku piratów.
Nie doszło do mnie.
To jeszcze nie dzisiaj, dobra. Spoko.
Nikt się niczego nie dowie.
Do następnego wieczora. No, nie powiem. Śmiesznie było. Aż mi FPS-y spadły do 19.
Nadchodzi czas bitwy.
Tak, to już wiemy, w porządku.
Wiadomo od dawna.
Magiczny teleport, ponieważ nie możemy przejść tego piechotą.
Zaczekamy tu, aż zjawią się piraci. Jesteś...
Ups, sorry. <laughs>
Zdaje się, gdy piraci...
Rozerwę cię na kawałki. Nadszedł twój czas.
Uciekamy, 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 uciekamy. Dzień dobry. Jakiś róg miałem użyć, tak? Jaki róg? Nie mam żadnego rogu, co ty pierdolisz, panie. Dobra, chyba powinienem im pomóc. Więc tak, szukamy...
Niech ma czego chciał. Pokaż mu. Cholera, to bolało. No dalej! Pokaż mu. Rozerwę cię na kawałki.
Więc tak. Wiem z pewnych źródeł, że w pierwszej kolejności muszę zabić tych, którzy leczą, czyli tych czarnych magów. Nie byłem jednak przygotowany na to, że bijąc ich dostanę błyskawicami w ryj. A regeneracja życia, którą dostałem od pana szamana, daje mi mniej więcej tyle samo, co nic. Czuję się oszukany.
Czyli dosyć bardzo oszukany i trzeba będzie zrobić zaraz przed tą walką save'a, bo jednak tak. Następnego wieczora. Tak. No nie wiem, co powiedzieć, <laughs> kurde, nie wiem, co tu się dzieje w ogóle.
Oczy.
Jest takie what the fuck. W porządku, magiczny teleport, zielone światło. Okej. Zaczekaj. Dobra, nie skacz bezimienny na pana Wareka tylko.
Zdaje się, że już są.
Wow, wow.
Gdy piraci...
Koniec. To możemy sobie pominąć. Uciekamy stąd. Na chwilę. Robimy save'a numer 104. No i nie wiem, idziemy zabić tych głupich magów chyba, nie? Umarł. Ja też. Co tu się odpierdala? What the fuck? Ludzie, pomóżcie mi. Ała, moje uszy jeszcze. Aha. Mój pierścień. Mój pierścień się zbagował. Mam nadzieję, że się orkowie nie obrażą, że lekko mi to zajmuje czas. No przecież zaraz ja tu pierdolca dostanę, o co chodzi? Ja nawet nie mogę ich zabić, bo dostaję w mordę normalnie z pieprzonych, kurde. Czekajcie, może ja się uleczę do końca. What the fuck? Może ja... <clears throat> Okej, pomyślmy nad tym trochę. Pomyślenie to jest chyba dobry pomysł, ale... No przecież zaraz ja chyba pierdolca dostanę. Wszystkie szczury wybite. Co to za informacja w ogóle teraz jest? No ja pierdolę! Kurwa jego bać! Ja pierdolę! Kurwa!
No przecież... Ja się aż musiałem napić, ale to mi nie... Co jest? Czemu ja dostaję jakąś błyskawicę w mordę teraz nagle randomowo? Halo?
I po sprawie.
Słuchajcie, ja wiem, że nie jestem zbyt dobrym graczem w Gothica, ja sobie z tego dobrze zdaję sprawę, ale są pewne momenty, kiedy wydaje mi się, że nawet gdybym był zajebistym graczem Gothica, to raczej nie dużo by mi to dało.
I po sprawie.
Może tu? Zaraz do was wrócę. Okej, ludzie, a więc jestem z powrotem. No i tak, nie dowiedziałem się niczego szczególnego, oprócz tego, że faktycznie jest róg, którego ja nie zauważyłem w ekwipunku. Także sobie zaraz go użyjemy. I mniej więcej znalazłem jakąś taktykę na tych czarnych magów, która działa, powiedzmy, że lepiej niż to zrobiłem przed chwilą. Także może wezwijmy sobie najpierw tych paladynów, którzy, jak się okazuje, mają problem, no a my w tym momencie lecimy do magów. I tak, oczywiście jak zauważyliście, bicie ich zabiera nam HP. Tylko też my robimy taki myk.
I po sprawie.
Dobra, jeden padł. Robimy szybko save, 105. Powiem, że strasznie głośne są odgłosy, nie wiem, ja będę musiał jakoś zmniejszyć w montażu teraz podczas tej bitwy dźwięk z gry, to znacznie. Okej, drugi czarny mag gdzie jest? Szybko mi powiedzieć, gdzie on jest? Tutaj jest. Okej, jak widzicie...
Niestety nie mogliśmy od razu przyjść z odsieczą.
Wezmę twoją
Zostaliśmy zaatakowani przez całą hordę Beliara. W walce zginął Lord Hagen i kilku rycerzy. Ale teraz nie czas na rozmowę. Walczmy!
Widzisz?
Nie chciałem być niemiły, ale to jest jeszcze jeden czarny mag. Nie wiem, czy go zauważyliście, ale
Odłóż. Pora walka.
Naprawdę wierzcie mi, że nie chcielibyście teraz zobaczyć wyrazu mojej twarzy. Bo takiego facepalma to już dawno nie zrobiłem. Wszystko jest pod kontrolą, nic się nie dzieje. Zero stresu, zero w ogóle irytacji. Ale przynajmniej już wiem.
Pokaż mu!
Kryty bez nich, kiedy są potrzebne, to oczywiście ich nie ma, nie? Mam tutaj 16 FPS-ów czasami. Nie jesteście zainteresowani może zabiciem go tutaj, tego czarnego maga? Tak będziecie na mnie patrzeć, jak na kurde.
Pokaż mu!
Pokaż mu! <laughs> Fajnie, pokaż mu! Fajna walka. Ja myślę, że...
Nie przestawaj!
Kurwa, to była parodia. To była parodia.
Niestety nie mogliśmy od razu przyjść z odsieczą. Zostaliśmy zaatakowani przez całą hordę Beliara. W walce zginął Lord Hagen i kilku rycerzy.
Głupi dureń.
Ale teraz nie czas na rozmowę. Walczmy!
Ty frajerze, nawet złota nie masz.
To była lekka parodia.
Lepiej zaopiekuję się twoją bronią.
Czy on ma 4,5 tysiąca? Czy on moje złoto za... O ty kurde gnido jedno, dawaj moje złoto. Patrzcie, to za gnida, no. Ukradł mi, no.
Nie ma czego plądrować.
I na tym by się kończyła wielka bitwa. I powiem wam szczerze, że zgadzam się, ta bitwa była zjebana. Ta bitwa była naprawdę zrobiona chujowo.
Nie ma czego plądrować.
I nawet nie wiem, co mam powiedzieć. To było po prostu
Niczego tu nie znajdę.
słabe. Naprawdę słabe. Aż no mnie trochę tak... O, Skip umarł, Skip był fajny. A trochę mi go szkoda, kurde. Skip to był fajny, fajny ziomuś. Co mi się wpisał w ogóle do czas bitwy? Udało mi się zabić czarnych magów, ale gdy tylko zobaczył to, Hannibal teleportował się z pola bitwy. Podły tchórz, później go odnajdę. Teraz czas dobić resztę piratów, którzy już są chyba dobici.
Potężny mściciel, który jest słabszy. Słaby ten mściciel. Okej. A nie, tu się jeszcze z kimś leją. Aha, wy się z nim na ręce bijecie, no to spoko.
Koniec z tobą!
Wszyscy piraci są martwi. Miecz śmierci. Miecz śmierci.
Nawet złota nie ma?
O kurde, jaki beznadziejny.
Chyba wezmę sobie twoją broń.
Dobra. Pogadajmy z Warekiem.
Zwyciężyliśmy Mora! Piraci zostali pokonani! Jednak nie wszystko poszło zgodnie z planem.
Co masz na myśli?
Jak zapewne zauważyłeś, podczas walki swe życie oddał Lord Hagen.
Hagen przez całe życie służył Innosowi. Spotkała go bohaterska śmierć.
Wiem o tym, Mora. Przekażę moim orkom, aby jego ciało pochowali w godnym miejscu. Poza tym jest jeszcze coś.
Tak?
Zaraz po rozpoczęciu bitwy, gdy tylko piraci zorientowali się, że wpadli w zasadzkę, uciekł ich przywódca wraz z dwoma piratami.
Tak, też to zauważyłem.
Hannibal okazał się tchórzliwym szczurem. Gdy znalazł się w niebezpieczeństwie, opuścił swych ludzi, zostawiając ich na pewną śmierć. Musimy odnaleźć tego łotra.
Raczej będzie to niemożliwe.
Dlaczego?
Szpiegując piratów, słyszałem o statku zacumowanym gdzieś w pobliżu, a także o wyspie niedaleko stąd, gdzie piraci mają swoją bazę. Zapewne tam udał się Hannibal wraz ze swoimi ludźmi.
Rozumiem. Najlepiej jednak udaj się do ich obozu i sprawdź, co się tam dzieje. Zapewne są tam jeszcze jakieś niedobitki piratów. Trzeba się nimi zająć. Jednak wszystko wskazuje na to, że problem piratów został rozwiązany. To także twoja wielka zasługa, Mora. Ale zaraz. Widzę, że biegnie ku nam strasznie zdyszany paladyn.
Nie wiem, co się właśnie stało. <laughs> Co się w tym odcinku dzieje? Ja pierdolę. Pomocy. Rycerz.
Hej, ty!
Bezimienny bohaterze! Nieszczęście! Musisz wracać do obozu. Ty i wszyscy paladyni.
Co się stało?
Nasz obóz zaatakowała potężna armia nieumarłych. Jeśli szybko nie przyjdziemy z odsieczą, wszyscy zginą. Lord André kazał mi bezzwłocznie powiadomić o tym Lorda Hagena. Jednak nigdzie go tu nie widzę.
Lord Hagen zginął. Oddział paladynów także tu został zaatakowany przez potężny oddział nieumarłych.
To straszne nieszczęście. Ale musimy biec na odsiecz naszym braciom.
Oczywiście, ale najpierw porozmawiajmy z kapitanem Garondem.
Tak jest.
To bardzo zła wiadomość, Mora. Nie będę cię więc dłużej zatrzymywał. Musisz jak najszybciej dotrzeć do obozu i pomóc w walce swym braciom. My tymczasem zajmiemy się przywróceniem ładu w obozie.
Niestety nie możemy ruszyć z odsieczą.
Jak to? Musimy im pomóc. Lord Hagen na pewno.
Lord Hagen nie żyje, a moi ludzie są wyczerpani długą walką. Potrzebujemy trochę czasu na opatrzenie ran i wzmocnienie sił. Jeśli czujesz się na siłach, możesz jednak wesprzeć walczących i powiadomić o naszym rychłym przybyciu. Sądzę, że to najlepsze rozwiązanie.
Tak, chyba tak. Postaram się jak najszybciej dostać do obozu.
A jak zwykle paladyni trzęsą dupami, no ale okej. To było na tyle w tym odcinku. No i mamy za sobą wielką bitwę, która, tak jak mówiłem,
Nic tu nie ma. Nic tu nie ma. Nie ma czego plądrować.
widzieliście jaka była. Może nie będę już nic mówił, zostawię wam to
Niczego tu nie znajdę.
waszej opinii. Sami widzieliście, jak to wyglądało, więc każdy sobie może wyrobić zdanie o tym, co o tym sądzi. W każdym razie biegniemy na odsiecz paladynom, ale to już w następnym odcinku, także dzięki wielkie za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się i na razie.